Dane ukazujące zanieczyszczenia w naszym regionie są zatrważające. Co robimy i co więcej możemy zrobić dla środowiska, w którym żyjemy?
Plastik jest szkodliwy dla środowiska, bo się nie rozkłada, więc trzeba go zbierać, segregować i używać do recyklingu. Nakrętki zbierajmy osobno. Czysty polietylen zamieniony w granulat daje się od razu przetwarzać na kolejne zakrętki, plastikowe opakowania czy rury PCV, a nawet na obudowy komputerów. Ponadto butelkę czy inne opakowanie bez zakrętki łatwo jest zgnieść, a tym samym objętość odpadów się zmniejsza. Oprócz lepszego recyklingu tego odpadu możemy pomóc innym. Zakrętki zbiera się po to, by pokryć koszty związane z pomocą potrzebującym. Plastic is not fantastic. Transport odpowiedzialny jest przede wszystkim za emisję tlenków azotu, dlatego warto przesiąść się na transport zbiorowy, najlepiej niskoemisyjny. A może rowery?
Nawet jednorazową butelkę można wykorzystać wielokrotnie. Dbaj o przyrodę i zakręcaj wodę. Jedno drzewo w ciągu roku wytwarza nawet do 140 kg tlenu, natomiast pochłania około 0,6 kg dwutlenku węgla. 10 października obchodzimy Światowy Dzień Drzewa. Drzewa, przez to, że pobierają dwutlenek węgla z atmosfery, łagodzą efekt cieplarniany i stabilizują klimat na Ziemi. Przyroda jest wieczna, kiedy jest bezpieczna. Środowisko ponad wszystko.